Nie widziałem jeszcze matury, na której nie pojawiłyby się zagadnienia związane z funkcją kwadratową, więc chciałbym funkcję kwadratową przypomnieć jak najlepiej się da i zacznijmy od czegoś takiego. Mamy daną taką funkcję, która jest określona wzorem dwa x kwadrat minus x minus jeden. To jest postać ogólna, ponieważ mamy wyraźnie x drugą potęgą, x pierwszą potęgą i liczbę. I pierwsze polecenie jest takie. Wyznacz wartość argumentu, znaczy wa- wyznacz wartość tej funkcji dla argumentu x równa się pierwiastek z dwóch. Pamiętamy, że argumenty to są x, wartości to y. Aby wykonać to zadanie, musimy wziąć x w nawias, wymazać tutaj tego x i ten argument, który mamy podany, wstawić tutaj w te nawiasy i wykonać obliczenia. Czyli bardzo łatwy schemat. I co tutaj będziemy mieli? To zapisujemy w ten sposób. F od pierwiastka z dwóch, to znaczy wartość funkcji dla tego argumentu równa się. Będziemy mieli dwa razy pierwiastek z dwóch do kwadratu minus pierwiastek z dwóch. Tutaj nawias nie jest potrzebny, bo ta liczba jest dodatnia, czyli widzimy, że minus, tutaj jak opuścimy sobie ten nawias, to będziemy mieli minus pierwiastek z dwóch minus jeden. Wiemy, że pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa, dwa razy dwa to cztery. Będziemy mieli cztery minus pierwiastek z dwóch minus jeden. I mamy trzy minus pierwiastek z dwóch, czyli wartość tej funkcji dla pierwiastka z dwóch równa się trzy minus pierwiastek z dwóch. I tak robi się dla każdej funkcji, dla każdej jednej funkcji. Gdybyśmy mieli funkcję, o, może powiem tak, pierwiastek z x i chcielibyśmy wyznaczyć wartość tej funkcji dla argumentu x równego cztery, to mielibyśmy, musielibyśmy za x wstawić cztery, mielibyśmy tutaj, o, może zapiszę to dokładnie w ten sposób, mielibyśmy f od czterech, to jest pierwiastek z czterech. Wiemy, że pierwiastek z czterech to dwa, czyli wartość tej funkcji dla argumentu cztery wynosi dwa, ale to nie jest funkcja kwadratowa, ale warto o tym wspomnieć. No, wyznaczanie wartości funkcji dla danego argumentu polega po prostu na tym, że zamieniamy x na liczbę i wykonujemy obliczenia. Teraz przejdziemy do dalszych zagadnień związanych z funkcją kwadratową. Miejsca zerowe. Jak wyznacza się miejsca zerowe funkcji kwadratowej? Wzór funkcji kwadratowej musimy przyrównać do zera i rozwiązać takie równanie. Bo co to jest miejsce zerowe? Miejsce zerowe funkcji to jest taka liczba, że jak wstawimy ją za x, to jak wykonamy obliczenia, to otrzymamy zero. Czyli to jest taki argument, dla którego wartość funkcji jest równa zero, czyli liczba, którą jak wstawimy za x, to dostaniemy zero. I musimy umieć rozwiązywać równania kwadratowe. No tutaj będziemy musieli zrobić to z delty. Delta równa się b kwadrat minus cztery a c, to jest ten tajemny wzór, chyba każdy maturzysta zna ten wzór. Czyli będziemy mieli minus jeden do kwadratu to jest jeden, Minus cztery razy dwa razy minus jeden. jeden plus osiem to jest dziewięć. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. O, zapiszę to. Gdyby pojawiło się na maturze pytanie, ile miejsc zerowych ma ta funkcja, to wystarczy policzyć deltę. Jeśli delta jest większa od zera, to mamy dwa miejsca zerowe. Jeśli jest równa zero, to mamy jedno miejsce zerowe. Jeśli jest mniejsza od zera, to nie będzie takiej liczby, że jak wstawimy ją tutaj, to otrzymamy zero. Ale na całe szczęście tutaj delta jest większa od zera, więc mamy dwa miejsca zerowe. I liczymy sobie te miejsca. X jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. I mamy tak, minus b to jest jeden, minus pierwiastek z delta to jest trzy przez cztery. I mamy minus jedną drugą, bo minus dwie czwarte to jest minus jedna druga. X dwa wzór jest taki sam, tylko że tutaj będzie plusik. Tak, minus b plus pierwiastek z delta przez dwa a, czyli mamy jeden plus trzy przez cztery, to jest cztery przez cztery, to jest jeden. Czyli sprawdźmy. Jak wstawię jeden tutaj, to będę miał dwa minus jeden minus jeden to jest zero. I to się zgadza. Miejsce zerowe to jest taka liczba, że jak wstawimy ją tutaj, to otrzymamy zero. I z tym, e, z tym tutaj, z miejscami zerowymi łączy się postać iloczynowa, która dana jest takim wzorem. Y równa się a razy x minus x jeden razy x minus x dwa, gdzie za x jeden i za x dwa będziemy wstawiali miejsca zerowe, a a to jest nasz współczynnik, który występuje tutaj przy x z drugą potęgą, tak? To jest nasze a. Więc jeśli chcemy stworzyć tutaj postać iloczynową, to wstawiamy sobie tutaj za a dwójeczkę. Będziemy mieli x minus minus jedna druga to jest plus jedna druga. I będziemy mieli tutaj x minus drugie miejsce zerowe, czyli x minus jeden. I to jest postać iloczynowa. Jak się odczytuje miejsca zerowe z postaci iloczynowej? Dajmy sobie inną funkcję, na przykład y równa się trzy, x plus cztery i x plus jeden. To jest postać iloczynowa. Jak rozpoznać postać iloczynową? Postać iloczynową poznajemy po tym, że mnożymy dwa nawiasy przez siebie. Widzimy, że tutaj mnożymy dwa nawiasy przez siebie, więc to jest funkcja kwadratowa w postaci iloczynowej. Miejsca zerowe, no możemy albo każdy z nawiasów przyrównać do zera i rozwiązać sobie, czyli x plus cztery równa się zero. Będziemy mieli x równa się minus cztery Lub, to jest pierwsza metoda, może zrobimy to z drugim nawiasem. Drugi nawias jak przyrównamy do zera, x plus jeden równa się zero, to będziemy mieli x równa się minus jeden, to jest pierwsza metoda. Lub druga. Jeśli mamy x plus cztery, to widzimy, że tu mamy plus cztery i bierzemy ze zmienionym znakiem. Tu mamy plus jeden, bierzemy ze zmienionym znakiem. Widzimy, jak tu mamy plus dwa, weźmiemy ze zmienionym znakiem, to miejscem zerowym jest minus jedna druga. Jak tu mamy minus jeden, weźmiemy ze zmienionym znakiem, to mamy jeden. I to jest bardzo ważne, żeby umieć również odczytywać takie miejsca zerowe, bo często jest pytanie, żeby odczytać właśnie miejsca zerowe z takiej postaci. I drugą, drugim takim elementem, który jest nieodłączny, który towarzyszy każdej funkcji kwadratowej, to jest wierzchołek. Wierzchołek wyliczamy, może tak, o, wierzchołek to jest punkt, który ma dwie współrzędne, P i Q. P, wzór na P jest bardzo łatwy, to jest minus B przez dwa a, czyli w tym przypadku będziemy mieli jedną czwartą. O. Q, wzór na Q jest troszeczkę bardziej skomplikowany, ponieważ mamy minus delta przez cztery a. I yy, pamiętamy, to jest błąd, który yy, popełnia dość sporo osób. Tutaj nie ma pierwiastka z delty, to jest minus delta, więc jeśli delta była dziewięć, to mamy minus dziewięć, a jest dwa, czyli będziemy mieli minus dziewięć ósmych. I nasz wierzchołek jest tutaj w punkcie jedna czwarta i minus dziewięć ósmych. Może tak dla przypomnienia, co to jest wierzchołek. Jeśli chcielibyśmy stworzyć sobie wykres tej funkcji, to rysujemy układ współrzędnych i teraz tak, to jest punkt. Pierwszą współrzędną oznaczamy zawsze na osi x, drugą na osi y. Więc tu mamy jedną czwartą, tu mamy minus dziewięć ósmych. Tu jest nasz wierzchołek, minus dziewięć ósmych, o. A tutaj jest jedna czwarta. Jak idą ramiona? A to jest współczynnik, że jeśli ten współczynnik jest dodatni, to ramiona idą do góry. Jeśli tutaj ten współczynnik byłby ujemny, to ramiona szłyby na dół. Więc nasze ramiona idą do góry i będziemy mieli coś takiego. I po to jest nam potrzebny wierzchołek. I teraz tak, każda funkcja kwadratowa ma wierzchołek, więc dla każdej funkcji kwadratowej jesteśmy w stanie wyznaczyć P oraz Q, ale nie każda funkcja ma postać iloczynową, bo nie każda funkcja ma miejsca zerowe. Przypomnijmy, jeśli delta jest mniejsza od zera, to nie ma miejsc zerowych, więc nie będziemy mogli stworzyć sobie postaci e, iloczynowej. I powróćmy tutaj do tego. I jeśli mieliśmy miejsca zerowe, to czymś takim, co kojarzy się z miejscami zerowymi, to jest postać iloczynowa, a z wierzchołkiem powinna nam się kojarzyć postać kanoniczna i ona dana jest takim wzorem. Y równa się a razy X minus p do kwadratu plus q, gdzie p i q to współrzędne wierzchołka. I nasza funkcja w postaci kanonicznej będzie tak. Y równa się dwa x minus jedna czwarta, tutaj do kwadratu, plus q minus dziewięć ósmych. I to, co musimy pamiętać, że jak odczytujemy wierzchołek z postaci kanonicznej, to to, co jest w nawiasie, widzimy, że mamy minus jedną czwartą, to bierzemy ze zmienionym znakiem, czyli tutaj jest jedna czwarta, a to, co jest poza nawiasem, bierzemy normalnie. Czyli dla przykładu dam inną funkcję, która jest dana w postaci kanonicznej, na przykład minus trzy x dodać cztery do kwadratu dodać jeden. Odczytajmy sobie wierzchołek. Pamiętamy, że to, co jest w nawiasie ze zmienionym znakiem, czyli p jest minus cztery, a q jest jeden. Normalne. I co jeszcze? Jak mamy postać kanoniczną, możemy sobie szybciutko stworzyć taki wykresik, prawda? Tutaj mamy wierzchołek w minus cztery, jeden. Tutaj jest jeden, tu minus cztery. Pamiętamy, pierwsza na osi x, druga na osi y, a to jest ujemne, więc ramiona będą szły w dół. I to jest nasz pomocniczy wykres, czyli również bardzo łatwo można zrobić pomocniczy wykres, mając postać kanoniczną. I to są takie informacje dotyczące postaci. Jak chcemy postać ogólną, to jest postać ogólna. Chcemy postać ogólną zamienić na postać iloczynową. Wyznaczamy miejsca zerowe i wrzucamy tutaj do wzoru, tutaj do wzoru, a jeśli chcemy mieć postać kanoniczną, to liczymy wierzchołek i wrzucamy sobie do tego wzoru. Z funkcją kwadratową wiążą się jeszcze takie inne pojęcia i chciałem zaprosić do kolejnej lekcji, gdzie będziemy zajmowali się czymś takim jak monotoniczność, zbiór wartości, wartość najmniejsza, największa i równanie prostej symetrii. Na każdej maturze pojawia się pytanie o co najmniej jedno zagadnienie z tych, które już przed chwilą wymieniłem.